Lubię, jak tata mnie zabiera do domu.
Y, mój tata wymyślił, że pojadę do Australii i do Nowej Zelandii.
Ja poszłam do kina.
Pozwala wchodzić do biura, jak jestem grzeczny.
Ma czarne włosy.
Mój tata robi kanapkę serem, jak go proszę.
I, i moje. Tata lubi świetną jajecznicę. Chlebek, jogurt. Mój tata jest fajny. Lubi, jak ja mu daję buziaki.
Tato, to jest dla ciebie.
Kocham cię. Ja skończyłam.
Tato, to jest dla ciebie.
Tato, to jest dla ciebie. To jest mula pełnych całówów dla mamy i taty. Tata, jesteś super.